Siema ludzie, w kolejnym odcinku pograjmy w Safari Kids. Tak, siema, siema. Z tej strony znowu mittskate i teraz musimy iść... Nie dopuść do nadejścia... Nie dopuść do nadejścia Rashburna. Co? Nie rozumiem, wiecie?
O fuj, znowu śmieci. Powoli mam już tego dość.
No niestety, ludzie, niestety. Śmieci, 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 wszędzie śmieci.
O fuj, znowu śmieci. Powoli mam już tego dość.
A ty gdzie biegniesz, lamusie? No.
Widziałeś te głupie ptaszyska? Czasami tarzają się na plecach.
A. Nie są głupie, tylko chore idioto. Halo. Chcę mnie wyleczyć. Ty, cioto, ty zostawiasz te śmieci, frajerze jeden.
Dzięki, już mi lepiej.
Jasne, jasne.
Ciekawe, czy teraz znowu będę mógł jeść do woli.
No na pewno będziesz mógł. Biedne ptaszki.
O fuj, znowu śmieci. Powoli mam już tego dość.
Wal się, lamusie. Nie lubię cię. No. Rashburn zostawia te zasrane śmieci, a my musimy po nim sprzątać.
Dzięki, już mi lepiej. Ciekawe, czy teraz znowu będę mógł jeść do woli.
Mhm. Madagaskarnik, czy jak to się tam nazywa coś. Tak, będziesz mógł jeść już do woli. Tylko nie żryj tyle Rashburn, bo po prostu się stuczysz i będzie dupa.
Dzięki, już mi lepiej. Ciekawe, czy teraz znowu będę mógł jeść do woli.
<laughs> Na pewno będziesz mógł, nie martw się. Czego ty znowu od nas chcesz, lamusie?
Tylko nie zapuszczaj się głęboko w las.
Mhm.
Widziałem tam dziwne jaszczurki. Mogą być jadowite.
Dzięki, dzięki. Na pewno do nich pójdziemy. Po to właśnie nas wezwały. Co wy chcecie, jaszczurki? Nie, gekony.
Stać, dalej nie wolno.
Dlaczego?
Stać, dalej nie wolno.
Nie, dalej nie wolno, tylko ja pójdę. No.
Nasz szef to łebski facet.
Aha.
Pewnie dlatego został naszym przywódcą.
Dlaczego? Co ja mam zrobić?
Nasz szef ma świetną figurę. W dodatku doskonale tańczy.
Aha. Super, super. Kim ty jesteś?
Witaj, chłopcze.
Aha, jesteś.
Nie znasz przypadkiem tego natręta, który wszystkich wokoło niepokoi swoim aparatem?
Cześć. Tak, tak, znam go.
To musi być Rashburn.
To on, ten drań. Rashburn.
Aha.
Tak się nazywa, no nie chłopaki?
Tak.
Tak, szefie.
Ten potwór wykradł moją palmę, moją wspaniałą palmę.
Mhm. Mhm.
To był prezent dla mojej babci. Chcę ją odzyskać, no nie chłopaki?
Tak, szefie.
Mhm.
Co ma zrobić gekon bez swojej palmy? Możesz mi to powiedzieć, mały chłopcze?
Właśnie. No nie wiem.
Bu! Bu! Bu!
Czemu W? A tu jest prze U tylko.
Uspokój się, spokojnie. Spróbuję odzyskać twoją palmę.
No właśnie.
Naprawdę? Mógłbyś to dla nas zrobić? Wiesz, gdzie ona jest?
Tak, wiem, gdzie ona jest.
Tak, choć to nie będzie łatwe. Jest zamknięta w szafce, a ja nie znam szyfru do kłódki.
No właśnie, jaki jest szyfr?
Do kłódki powiadasz? Niech pomyślę.
Aha.
A gdybym ci wypożyczył szpiega, może on podpatrzyłby, jak ten drań wprowadza szyfr.
Okej. Jasne.
To całkiem niegłupi pomysł. Mój najlepszy szpieg jest na twoje rozkazy.
Aha.
Jest tylko jeden problem. Musisz go najpierw odszukać.
O Jezu.
Umowa stoi?
Jasne, jasne.
Tak, szefie.
Jak wygląda ten twój szpieg?
Aha.
Sam musisz go odszukać. To nie będzie łatwe.
Ach.
Niezły z niego cwaniak.
Ojej, ja chyba wiem, gdzie on jest, bo ja już w to grałem. Gdzie on tu był? Gdzie? On gdzieś tutaj będzie. Tu jest, o. Widzicie? Mam go.
Ale jak ci się udało mnie znaleźć? Co za obciach!
No właśnie. Ale mi się udało. Dobra, teraz muszę iść i podpatrzeć tego Rushburna, to znaczy on musi podpatrzeć, ten gekon szpieg, tego Rushburna. Rushburna. Faceta z głupim daszkiem. O Jezus.
Niezbyt dobrze się czuję. Zaraz...
Ojej.
O, fuj, znowu śmieci. Powoli mam już tego dość.
Chwila, szybko je... Wiecie co? Szybko je wyleczę, żeby nie było później. Cholera no. Halo. Halo! Dobra. Jeden. Ale proszę, już bez tej gadki zasranej, dobra?
Ciekawe, czy teraz znowu będę mógł jeść do woli.
Na pewno będziesz mógł, no. Gdzie ty, Alex? Alex? Alex! Ja pierdziel. Dobra, wiecie co? Później wyleczę te całe ptaki, bo teraz mi się po prostu nie chce. Tu jeszcze wezmę tylko raz, dwa. Nie, nie, ani się masz.
O, fuj, znowu śmieci. Powoli mam już tego dość.
Dobra. Potem wyleczę te wszystkie ptaki, ale najpierw po prostu muszę tego Rushburna podpatrzeć. Mam nadzieję, że rozszyfrowaliście to, co mówiłem, bo po prostu tak jakoś mi się nie chciało. Źle po prostu mówiłem. Czy coś w tym stylu. No właśnie. Okej. Już ten kameleon tutaj siedzi. Rushburn idzie, a my na niego czekamy. Którą mamy godzinę? 17:54. No.
A, tu jesteś. Możesz mnie na chwilę zostawić samego?
A, jasne.
Chcę otworzyć kłódkę.
A proszę bardzo, na pewno ci zostawimy. Frajerze. Głupi. No już? Już? Won. A ja zaraz...
Co za głupia żaba.
No, co się stało?
O, no.
Banan, kapelusz, ołówek.
Ołówek. Banan, kapelusz, ołówek. Okej, będziemy pamiętać. Chwila. Banan, kapelusz, ołówek. Chwila, banan. Kapelusz i ołówek.
Jedna żaba, jedna palma.
Jest.
Bingo!
No i super. Mamy palmę, mamy żabę. Jest good, nie? Oczywiście bierzemy...
Bądź dobrym chłopczykiem i zabierz mnie do domu, dobrze?
Będziemy pro...
Chętnie, ale to znaczy gdzie?
No właśnie, nie wiem.
No właśnie. What the hell?
No to chodźmy szukać.
No, uciekamy. Zabierz ją z powrotem do domu. Co? Gdzie? Nie.
To na pewno nie tutaj.
Aha.
Kto by chciał mieszkać w takim miejscu?
Dobra, dobra, już zamknij się, bo mnie zaczynasz też wkurzać, a ja tego nie lubię. I tyle. Rozumiesz? Rozumiesz mnie? Nie.
To na pewno nie tutaj.
Tutaj.
Kto by chciał mieszkać w takim miejscu?
Jasne, jasne, jasne. Już, już, już cicho bądź, bo mnie zaczynasz denerwować. Tu?
To na pewno nie tutaj. Kto by chciał mieszkać w takim miejscu?
Okej, na pewno nie ja. Ja mieszkam w pięknym domku.
O, fu, znowu śmieci.
<coughs> Sorry.
Tego dość.
Madagaskar coś tam. Madagaskaryńczycy.
Dzięki, już mi lepiej. Ciekawe, czy teraz znowu będę mógł jeść do woli.
Na pewno będziesz mógł jeść do woli. W ogóle ludzie, ja później tak już normalnie sam to wszystko już nie na wizji, po prostu sam wszystko porobię. Dobra, wkładamy palmę. Niech rośnie. Niech rośnie.
Co my na to, chłopaki?
Sorry. No właśnie.
Dziękuję ci, mały Aleksie. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję ci, mały Aleksie. Dziękuję z całego mojego jaszczurczego serca.
Cała przyjemność po mojej stronie. Mogę wam zrobić zdjęcie?
No.
No pewnie, zdjęcie. Tak, tak, ale czad.
No i super. Woda. Jest woda.
Tak między nami tego Rashburna trzeba stąd wykurzyć. Może komuś zrobić poważną krzywdę.
No, może, może. Szybko, szybko.
Zgadzam się. Musimy znaleźć jakiś sposób, żeby przestał zapuszczać się w las.
No właśnie.
Trzeba też pomyśleć o innych zwierzętach, no nie?
No właśnie, właśnie.
Musimy pomóc tej żabie.
Właśnie. Dobra ludzie, na ten odcinek kończę, więc na razie.